Wczoraj włączył się nam monitor oddechu. Tak brzmi dźwięk, który jak słyszysz, rzucasz wszystko, co aktualnie robisz i biegniesz zobaczyć, co się dzieje, a po drodze dostajesz mikrozawał. W łóżku akurat spało małe Bobo. Ten irytujący dźwięk, mimo iż wkurza wszystkich wokół i stawia pół osiedla do pionu, to też pomaga. Jak się uruchomi, nie ma opcji, żeby ktoś wtedy spał. Również małe dziecko. U nas tym razem skończyło się dobrze, ale do dziś nie wiem, dlaczego się uruchomił. Czy to był błąd techniczny, czy coś faktycznie się stało? Nie chcę chyba wiedzieć. Ważne, że wszystko jest już okej. Przed porodem słyszałam wiele zdań na temat tego urządzenia. Dużo było głosów, że jak dziecko nie będzie wcześniakiem, nie będzie chore, to te urządzenie jest tylko zbędnym wydatkiem. Nasza mała nie jest wcześniakiem, jest też okazem zdrowia. To dlaczego się włączył? Może to był ten przypadek jeden na milion, gdzie powiedzą, no, czasem się zdarza. Ale to, czasem się zdarza, mogło już zakończyć moją przygodę macierzyństwa. Czy kupiłabym to drugi raz? Ba, my mamy nawet dwa monitory oddechu. Jeden do głównego łóżeczka, drugi do dostawki. Jakby było trzecie łóżko, kupiłabym nawet trzecią sztukę. Uważam, że w ten sposób kupuję sobie spokój i mogę zapobiec temu jednemu przypadkowi jeden na milion. Wiecie, czasem się zdarza. To tylko kilka stówek, a może uratować wasze maleństwo od czasem się zdarza. A wy kupiłyście lub planujecie kupić? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach.